Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: Podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu: tak. A on rzekł do nich: dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Gdy Jezus dokończył tych przypowieści, oddalił się stamtąd. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Z Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Bracia i siostry, internetowi i tutaj obecni, dzisiaj Jezus mówi do tłumów. Tłumów chyba nie ma tutaj, ale w internetach są tłumy dosyć duże. To może ktoś oglądnie i posłucha jeszcze spoza naszej wspólnoty, tej, którą tworzymy. Mamy dzisiaj piękne czytanie z Księgi Jeremiasza. Od tego proroka, który zapowiada nawrócenie, który wzywa do nawrócenia, ale prawie w połowie mniej więcej tej księgi mamy słowa piękne, które Pan kieruje do Jeremiasza. By szedł do garncarza, do rzemieślnika, który wyrabia właśnie naczynia, by zobaczył, jak pracuje i widzi, że ten garncarz, jeśli jakieś naczynie wyrabiał, a które ulegało zniekształceniu, jak to się zdarzało z gliną w ręku garncarza, robił z niego inne naczynie. I Bóg mówi, że tak samo postępuje ze swoimi dziećmi, z nami, z każdym z nas. To jest słowo, które ja też kiedyś przeżywałem je osobiście na rekolekcjach. Chciałem sobie je wyobrażać, wyobrażałem je sobie. No tu jest pokazana istota Pana Boga. Boga, który naprawdę nas kocha i jeśli my się poplątamy w swoim życiu, to On nigdy z nas nie rezygnuje. Nigdy.
Kiedy się modliłem przed tą mszą nad tym słowem, to jakoś tak zrozumiałem, że mogą być dwie przyczyny tego zmieniania tych glin, zmieniania tych wyrobów w ręku garncarza. Pierwsze z powodu błędu tej gliny, nie? Może być tak, że Pan Bóg naprawdę przygotował nam coś pięknego. Przygotował nam jakąś piękną postać naszego życia, jakieś powołanie. No i po prostu walczymy z tym Bogiem cały czas i ciągle, i ciągle jakoś sprawiamy, że On musi naprawiać i prowadzić z nami tą historię. I tak zmienia te nasze postacie. Człowiek by już dawno nas wywalił. Wiemy, jak świat funkcjonuje. Wystarczy jeden upadek, jedno potknięcie w pracy, wśród przyjaciół, takich no właśnie fałszywych i jesteśmy odrzuceni i zmienimy cię na lepszy model i dziękujemy tobie, mamy 1000 na twoje miejsce. Tak świat funkcjonuje, jak funkcjonują ci bohaterowie tej dzisiejszej Ewangelii. Łowią ryby, łowią. No, pytanie, czy my tak też nie funkcjonujemy właśnie, czy tak nie postępujemy, że wyławiają mnóstwo ryb, od razu patrzymy, co jest dobre, a co złe i to, co dobre bierzemy, a to, co złe wyrzucamy. Bóg tak nie postępuje. Nie za naszego życia. Jest pewien moment, kiedy kończy się nasze życie i wtedy jest sąd. I wtedy jest sąd. Ale my tak postępujemy za naszego życia. Od razu byśmy chcieli wywalić tą rybę złą. Bóg tak nie postępuje. Od razu byśmy chcieli wyrzucić tą glinę złą, która ciągle się buntuje, która ciągle od Boga odchodzi i od swojego powołania, ciągle jest niewierna. A Bóg z miłością lepi i lepi i ciągle coś chce pięknego z nas ulepić. To jest obraz Boga pełnego miłości, który naprawdę nie ma nic takiego, co Bóg by nie chciał nam przebaczyć. Nie ma nic takiego złego w naszym życiu, z czego On by nie mógł wyprowadzić dobra. O tym nam mówi ta dzisiejsza Ewangelia. Oto bowiem jak glina w ręku garncarza, tak jesteście wy, domu Izraela, w moim ręku. Naprawdę Bóg chce nas ratować i jeśli raz upadniemy i tysięczny, to On ciągle nas lepi, nie wywali nas, jak z tymi rybami dzisiejsi rybacy. Złe od razu do kosza.
Ale jest jeszcze pewnie druga opcja, bo to z powodu naszych błędów Bóg ciągle nas chce lepić i ratować, ale jest jeszcze ta opcja, że Bóg czasami może specjalnie chcieć robić z nami takie gorsze naczynia, żeby coś nam pokazać albo coś nam dać jeszcze lepszego i piękniejszego. Ta Ewangelia nie mówi, że tylko może iść droga w jedną stronę, że od najpiękniejszego naczynia my możemy iść tylko do coraz gorszego, no nie tak bardzo złego, ale coraz niżej. Bóg może nawet i z tej najmniejszej porcji gliny zrobić jeszcze coś większego i lepszego niż było u startu. U startu. I ta druga opcja jest taka, i tak może być. Słuchajcie, no nie wiem, jak wy macie. Ja jestem człowiek dosyć pyszny i chciałbym być zawsze, zawsze pierwszy, najlepszy, doskonały, perfekcyjny, nie? I Bóg czasami może lepić z nas mało znaczące naczynie specjalnie i ciągle nas zmieniać, nawet nie ze względu na nasze upadki i błędy, ale ciągle nas zmieniać tak coraz niżej, troszkę niżej, żebyśmy doświadczyli, no, że to On ma być pierwszy w naszym życiu, nie ja. Nie z moich błędów, ale dlatego, że On tak chce. Że On tak chce. My byśmy chyba chcieli być pięknymi kielichami ulepionymi przez Boga, do pięknych rzeczy przeznaczonych, nie? A kto będzie kubkiem? Kto będzie jakąś szklanką zwykłą? O dziwo, te rzeczy są najczęściej używane. A piękne kielichy często w szafie stoją, są piękne i dla siebie są piękne. I sobie stoją. A te rzeczy najmniej piękne czasami są najbardziej używane i najbardziej potrzebne dla innych, dla drugiego. I może warto zaakceptować, by być jakąś szklaneczką taką mało używaną. Mało używaną, znaczy często używaną, ale mało piękną. Taka jest droga Boża, no, stawania się coraz niżej, nie? Mówiliśmy na tej naszej katechezie, nie? Pozwolić się Bogu ofiarować, pozwolić Bogu, by odbierał nam nasze życie, nasze wyobrażenia, jakim ja mam być, bo o dziwo, jeśli umieramy na tym ołtarzu, to On nas wynosi.
Do lepszego życia. Do życia w służbie, w miłości, ale to jest życie Jego. Życie w pokoju, w miłości. Także wydaje mi się, że tu można pod dwoma kątami patrzeć na tę Ewangelię. Moje upadki, gdzie Bóg nie rezygnuje i ciągle mnie lepi, i ciągle mnie lepi. Mamy Nabuchodonozora, którego lepił do końca jego życia i go ulepił w końcu na jakiś kieliszeczek, ale się nawrócił chłop. A może być tak, że Bóg specjalnie chce ze mnie zrobić kieliszeczek, jakąś szklaneczkę, bym wypełniał Jego wolę w życiu. No bo pewnie tak jest w naszym życiu. Tak jest jak wśród tych rybaków, nie? Jeśli coś jest trudnego, to chcielibyśmy to od razu wywalić, tylko zachowywać to, co dobre, a te zdechłe ryby, czy tam popsute wywalić. Bóg nie wywali tego. Będzie ciągle je ratował, ciągle je uzdrawiał, by żyły. By po prostu żyły. Tak to z nim jest. To jest obraz Boga i warto takiemu Bogu się oddać i Mu służyć. Tyle. Amen.